No witam was widzowie, moi drodzy, jak każdego dnia o trzynastej, ja już wiem, co będziemy dzisiaj robić, wiem też, co będzie jutro, jaki kontencik mniej więcej, ale... Ale wy się dowiecie za chwilę, poczekajmy jeszcze chwilę. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, a możecie płacić przelewem, blikiem albo PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent taniej, a link do strony macie w opisie. Dobra, nie no, ja nie z tych, co będę przedłużał, no, no bez przesady. Teścik dzisiaj tego O P Ronaldinho po precy Captur, bo siedzę ogólnie w bluzie, bo troszeczkę mi zimno, ale wjeżdża dzisiaj O P O G teścik Ronaldinho Gaucho dziewięćdziesiąt osiem, czyli najlepszej karty w grze. Na sam start jeszcze cztery... Wow, Bernardo dziewięć trzy? <laughs> Tego się nie spodziewałem kompletnie, ale na start jeszcze wjeżdżają pikensy i te pikensy dużo lepiej się zaczynają niż wczoraj były otwierane, dwa razy nawet bym powiedział. I tam jeszcze z wczoraj zostały do zrobienia te rozbudowy osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć, chyba dwie, o ile, o ile dobrze pamiętam, plus do tego mamy paczki w sklepie jakieś, więc najpierw piki, później meczyk, później reszta, no chyba że szybki rage quit poleci, to dwa meczyki pykniemy. Ale to oczywiście zobaczymy, pamiętajcie, żeby łapencję w górę zostawić pod filmem, jeżeli wam się spodoba, jeżeli wam się nie podoba, to nie oglądajcie. <laughs> I subskrybera zostawcie, bo do czternastu koła już bardzo mało brakuje. Miło by było dobić, no chyba, chyba w te wakacje jeszcze się uda, nie? Tak, tak mi się wydaje. I wydaje mi się również, że dawno was nie pytałem o najlepszy traf z ostatnich kilku dni, więc możemy tutaj zupdate'ować. Piszcie w komentarzu, co wam się najlepszego przez ostatnie kilka dni trafić od ostatniego filmu, w którym pytałem, co wam się udało trafić. Nie pamiętam, kiedy to było dokładnie, bo czasem już mi się dni zlewają i tak jest teraz. Ale wiem, że na pewno nie było to wczoraj, nie? No, no, no tyle, tyle akurat pamiętam i to nie chodzi o żadne tutaj, wiecie, spożywanie y, etanolu, tak? Etanolu, tylko ja po prostu mam bardzo słabą pamięć, no, no takie jest życie. Do takich rzeczy bardzo słabą mam pamięć, aczkolwiek ja mam tak, że potrafię dziewięćdziesiąt procent rzeczy zapomnieć po dwóch godzinach, po kilku godzinach, po dniu nawet, a, a niektóre to pamiętać będę do, nie powiem tego słowa, bo YouTube banuje. Ty, ja tu sobie gadu gadu, a patrzcie przez ile kart nie było specjalnej, to, to ja może zacznę, o, no tak, miskliknąłem. Ja zacznę może gadać o pikach, o paczkach, bo jak przestaję gadać o kartach, to, to one nie lecą. Czy to źle chyba rozumuję jednak, bo... Bo i tak nie lecą, same jakieś duplikaty, jest walkout Wojciecha Szczęsnego. Ogólnie to miło by było, jakby jeszcze kilka tych kart wyżej ocenionych wpadło, bo no po wczoraj, po przepaleniu prawie wszystkiego na Ronaldinho, a prawie wszystkiego mam na myśli to, że mi same jakieś osiem dwójki, osiem trójki zostały i non-rery, które wrzuciłem opiki teraz, to...
No, no nic nie miałem kompletnie. Siedem duplikatów, dobra, zrobię fotkę, przepalę to na szybko, żeby nie zapomnieć. I pojedziemy sobie z meczykiem, bo tym Ronaldinho specjalnie, jeszcze sobie, o, fotka jest. Specjalnie tym Ronaldinho jeszcze nie grałem, żeby pierwszy meczyk był na odcinku, nie? Dobra, mamy przepalone, więc pokażę wam, jaki skład mamy zmontowany, bo poza Ronaldinho jedna mała zmiana, Frankowski już sobie nie pogra, no, no nie chce mi się. A w ogóle właśnie, bo jeszcze sto czterdzieści dwa koła jest na koncie, skąd? Kupiłem kilka kart specjalnych, kilka kart specjalnych sprzedałem i te wymienne, co miałem po klubie, osiem dwójki, jedynki, co mi zostały, sprzedałem i, i parę wymiennych tych non-rarów też posprzedawałem, żeby jakakolwiek kasa tutaj była. Brakuje mi tylko bramkarza jeszcze do składu i chyba Lafont, z tego co patrzyłem, to będzie mi tutaj idealnie pasował. Zobaczcie, wrzucam tutaj bramkier, o, Lafont, trzydzieści dwa zgrania, Picobello jest. Szkoda, że Griezmann nie jest na full, ale... Ale no to w przyszłości i tak się będzie zmieniać ten Griezmann, bo z najlepszych kart w grze, tak, to w mojej ocenie jest. No, wydaje mi się, że w waszej też może być, że no łapie się tu Ronaldinho, Renato, Jaja w górę, ten, ten, Varane, Roberto Carlos, a bramkarz to, to kwestia sporna chyba jest tak naprawdę, bo każdemu się gra lepiej innym. Uznamy, że bramkarz najlepszy w grze to będzie ten, co najlepiej do zgrania będzie pasował chłopakom. Przed meczykiem jeszcze taktykę mogę pokazać, na jakiej będziemy sobie śmigali, no, no nic się nie zmienia, dalej to cztery dwa dwa dwa, naprawdę bardzo dobrze mi się tym gra i, i no jak nie macie pomysłu na taktykę, to, to po prostu polecam serdecznie, nie, bo ja tym wbijam szesnaście, czternaście winów i, i dobrze się bawię i jest miło, przyjemnie. Tym Ronaldinho będziemy sobie oczywiście grać na ataku, tak jak widzieliście, bo no, no nie chcę tutaj potencjału marnować na skrzydle. Ja wiem, że byłby bardzo dobry na skrzydle, znaczy na bocznym S P O, ale no jak już mam tego Ronaldinho, to chcę go jak najbardziej wykorzystywać, czyli na napastniku będzie. Skład rywala prezentuje się następująco, no każdy tutaj skład jest dobry, ale nasz lepszy. Ciekawe, czy prowadzący ten skład jest lepszy. Trzeba tego Ronaldinho znaleźć. No e, no tam Insigne bezczelnie został skopany, ale ja tak na, na tego Ronaldinho strasznie będę się starał grać. Będę się starał jakieś trikosze porobić i jakąś ładną brameczkę, kurde, już tak blisko. Ronaldinho Gaucho, no na prędkość wszystko bierze, no i jest... Jak to nie ma? Ja, ja myślałem, że... że jest, ale dobra, to rozegrajmy to sobie na spokojnie, no i teraz mamy, no. Kurde, zdziwiłem się, że Ronaldinho tego nie trafił, ale no ciężki kąt, można zrozumieć, debiucik ma. Jak on do... Po pierwsze, to jak on doszedł do główki, a po drugie, jak on to z tego kąta zmieścił, no. Też mój błąd, bo ja wychodzę strasznie obrońcami, bo się poczułem, nie? I chcę tym Ronaldinho trochę pokręcić, ale no, chyba, chyba muszę trochę bardziej bezpiecznie zagrać.
Znowu wyszedłem tymi obrońcami, no kurde, ja, ja nie mogę się powstrzymać przed wychodzeniem. Ja chcę jak najszybciej dostać piłkę i ją do Ronaldinho po prostu przetransportować, ale no właśnie, tak nie można grać, bo jak tak będę biegł na siłę, to ja wszystko będę przegrywał, mimo że mam taki skład. Ronaldinho Gaucho, no to, to, to ja zrobiłem. O, oddał za darmo. Renato, dobra, no i dwójeczka. Jaja w górę, a jakby tak long shot. Tak blisko, a tak daleko. Insigne, no jakieś do Ronald... No nie, no. Ale mam piłkę nadal. Nie mam. Na... Ja to się chyba nie powinienem... Od... Rage Quit będzie? Nie mów. Strasznie chaotyczny był ten mecz, ale gościu zrage quitował, więc dajcie mi się poprawić. W następnym meczu obiecuję, będzie dobrze, świetnie i Ronaldinho będzie bogiem. Może po prostu Ronaldinho się kamerami stresuje odcinkowymi, no. Też debiucik, tak? Można mu wybaczyć, że tam bramki nie strzelił w tej jednej akcji, ale skład przeciwnika, no... W sumie mogę pokazywać te składy przeciwników, ale no co ja mam powiedzieć? Wszystkie składy są ciekawe teraz. O, jest szansa dla Ronaldinho. Od razu lutujemy. Wyjął Donnarumma, ale, ale ciekawi mnie tak przy okazji, jak ludzie reagują na takie składy, nie? Jak widzą gościa, który ma Ronaldinho, który ma Varana, Ronaldinho gol, proszę bardzo, który ma Renato Sancheza, Yaya Toure, najlepsze karty w grze i to wszystko, no, czterdzieści pięć dni od zera, no może trochę więcej, może pięćdziesiąt, bo ta seria jakoś pięćdziesiąt dni w tym momencie będzie trwała, wszystko od zera, ani złotówka nie została wydana na to konto, no, no nie wiem. O, Griezmann tutaj ładnie, Ronaldinho z jakimś zwodem finezyjnie. No coś się nie mogę nim strzelić. I kontra porożnym, czy ja to wybronię tym Roberto Carlosem? No szansa jest. Ale jestem dobry, ty, no że to wyjąłem. To może jakieś dobre podanie od Ronaldinho, no oczywiście, że dobre. A od przeciwnika to nawet jeszcze lepsze. Kylian Mbappe, pewne okno. Oj, no tego nie wyciągnąłem, mogłem wchodzić w nogi. To jest karny? Kurde, no, że on tam go nogą zahaczył, też niepotrzebnie ten ślizg klikałem sobie, tylko gierkę psuję. Dobra, lewo jest. Aha, nie zdążyłem tam podejść. O, Ronaldinho, to dobra akcja, z tego powinien być... No ruszył się tam bramkarzem, no ten Ronaldinho to ma pecha strasznego, no kurde. No nie mów, że jeszcze wbije, dobra, nie wbije, koniec pierwszej połowy, bo już na pewno nie zdążę. dwa do dwóch, było dwa zero, ale no trzeba się skupić, trzeba się skupić i myślę, że możemy tutaj przetestować tego Haalanda, którego mamy. Z ławeczki wpuścimy dla widza, bo widz prosił, żeby zagrać w kolejnym odcinku, to, to sobie zagramy. No Ronaldinho, coś może z tego być, dajmy po krótkim, no i pięknie Ronaldinho na zielonym, chyba się już odblokował.
No, Ronaldinho zaimponował. Już myślałem, że tam będzie Ronaldinho kasowany, ale na szczęście nie był. Piękna piła do Hochlanda, ale znowu to ruszenie się bramkarzem. A spróbujemy firmóweczkę z rożnego. Pam tutaj. No, to nie była firmóweczka, ale, ale może być. Nie wyszło, ale jednak wyszło. Podoba mi się to. Wow, to tego się nie spodziewałem, ale to i tak nic nie dało, chociaż tu był spalony? A, tu nie było. Tu mi się wydawało, że był, ale no skoro nie było, no to kończymy golem. No i pięć dwa, dziękuję. Czy Rage Quitchnik, Rage Quitchnik, chciałem powiedzieć. Rage Quitchnik, no oczywiście. Znowu źle powiedziałem. Dobra, dwa mecze wygrane na odcinku, więc mogę nawet mówić Rage Quitchnik. Idę na paczki teraz. Ty czekaj, bo dwudziesty piąty level dobity, to... To chyba jakaś nie najgorsza paczka za to powinna być. No pięć osiem pięć plus, biorę, biorę. Jeszcze szansę na tego Neymaresa sobie dam, bo tak poluję na niego, poluję i go upolować nie mogę. Ej, wiecie co wam powiem? Jak ktoś do tego momentu ogląda, to jest koksem, bo ma szansę wygrać dwie dychy, bo mnie naszła myśl na taki mini konkurs, ale zanim naszła mnie myśl na mini konkurs, to przypomniał mi się legendarny filmik Sentino z Malikiem. Nie wiem, czy ktoś z was widział, ale, ale jak ktoś z was widział, to ma szansę wygrać dwie dychy P S C. Jak to zrobić? Musisz odpowiedzieć na jedno proste pytanie w komentarzu. Ten, kto pierwszy odpowie, to wygrywa. Kto ma dzwonić po teksty do Sentino? Piszcie w komentarzu, to, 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 to dostaniecie dwie dychy. Dwie dychy w P S C oczywiście, serio. To ta, jak mi się ten legendarny filmik przypomniał, to mi się teraz morda cieszyć będzie cały czas. Dwóch piłkarzy osiem sześć plus, no jest karta specjalna, ale pominiemy sobie, może w środku jakaś ładna ikona, coś. Nie mogę! Co jest grane? <laughs> Jak to zrobiłem? Może to nie jest najlepsza ikona, ale... Ale kurde, jakaś moc przyciągania, to może jakiś Futis Neymar w tej paczce, coś, jak przeklikam? No nie, no teraz nie, ale pewnie w środku będzie jakaś kolejna ikona. To tak nie działa chyba. W ogóle ile oni tych paczek za pół miliona dodali, to jest... To jest no masakra totalna. Ja bym dla was kupił kolejną, ale... No kurde, nie mam sosu, na weekend nie będę miał jak zarobić, bo mnie nie będzie, więc no troszeczkę z tym będzie problem, ale jeszcze dwie paki, dziesięć razy osiem, pięć plus dla widza trzasnę. Po jednej sobie będziemy otwierać, bo jak będą jakiekolwiek duplikaty, to wiecie, to się od razu pójdzie przemienić z powrotem, a, a nie będzie się marnowało, bo teraz nie macie za bardzo tego oddawać, nie? Więc po jednej paczuszce jest Futis, Capdevila to nie jest on, no Carvajal, no siemanko, witam Carvajala. Fajna to jest karta, na... Wow, ile specjalnych, ładny zestaw, Carvajal trzysta tysięcy. No kurde, dobra jest ta karta, dobra, ale no do składu to mi nie wejdzie. Nawet gdyby Capdevila teraz wyszedł, znaczy wyszedł, gdybym Capdevilla trafił, to za Roberto Carlosa no nie ma szans. Jak coś to Informika kupiłem, bo, <laughs> bo po prostu już nie mam i nie ma jak zrobić. Bez kitu, dobrze, że sobie zarobiłem te sto coś tysięcy wczoraj na sprzedaży tych kart, co miałem w klubie jeszcze i, i na tych kartach specjalnych.
bo, bo teraz tym nawet na informa nie miał. Tak przy okazji, jak ogląda ten film jakiś Jupiter i, i chciałby zaprosić na najmocniejsze statki, to, to ja chętnie, za jakieś półtorej tygodnia mogę nawet swój cały skład wystawić, bo ja zrobię drugi taki sam. Jak mi nie wierzysz, że zrobię, to zasubskrybuj, byku, w tym momencie, bo w dziesięć dni zrobimy bardzo potężny skład, jak nie najpotężniejszy w grze, od nowa. Pewnie zrobimy tak, że jak na tym koncie najlepszy skład w grze już będzie w całości ukończony, podejrzewam najpóźniej za dwa tygodnie, to, to zrobimy sobie parę dni przerwy, a może bez paru dni przerwy będzie i odpalimy nowe konto, gdzie od zera będziemy mielić. W sensie w sumie nie wiem, czy mam mielić od zera drugi raz taki sam skład, tylko że nie w sześćdziesiąt kilka dni czy siedemdziesiąt, tylko, tylko w dziesięć. Dajcie znać, czy takie coś w dziesięć dni byłoby dla was ciekawe. To, co robimy teraz od ponad miesiąca, od półtorej miesiąca, to żeby w dziesięć dni coś takiego zrobić. Piszcie w komentarzu, a na dzisiaj to tyle, bo w tej pace nic niestety nie ma. Eden Hazard, Jezus, jak on się stoczył. Pozdrawiam was cieplutko, widzowie, standardowo zapraszam jutro o trzynastej, bo filmy są codziennie o trzynastej, jak na razie i do zobaczonka, papatki.